Dzień dobry, to znowu ja, Ewa. Witam Was z mojego ogródka. Dzisiaj mamy 34 stopnie. Piękna pogoda. A parę dni temu jeszcze było bardzo zimno, że mieszkania ogrzewaliśmy. Ale lato przyszło z latem. Od 21 czerwca. No, więc zapraszam Was do obejrzenia mojego ogródka. Zobaczymy nowe roślinki, które rosną. Mój pasterz z owieczkami, a na przodzie żółwik ich prowadzi. Zobaczymy do rybek. Rybki, rybki, gdzie jesteście? Kupiłam sobie złote rybki, żeby mi moje życzenie jedno spełniły, ale nie chcą. Następne bananowce.
Klimatys zaczyna kwitnąć. Ma dosyć duże kwiaty. Ilza. Pamiętam, jak ją kupiliśmy. To było gdzieś jakieś 15 lat temu w takim małym wiaderku u ogrodnika. Mój mąż jej nie chciał. A ja mówię tą albo żadnej innej. Po prostu tylko pisało Ilza biała. Nie wiedziałam, jak wygląda, ale mi się jakoś ten mały krzaczek podobał. Wsadziliśmy ją w tamtym starym ogrodzie, co mieliśmy. I od pierwszego roku pięknie poszła w górę. Zaczęła pięknie, cudownie kwitnąć. Także jak sprzedaliśmy ten ogród tam, kupiliśmy tutaj ten, zabraliśmy ją z sobą. To jest jedyna roślina, którą zabraliśmy ze sobą. Liliowce. Pięknie już. Ślicznie wszystko rośnie. Tutaj będą margaretki. O, to będą margaretki. No i ziemniaki, widzicie, jakie duże. I zaczynają już kwitnąć. Ciekawa jestem, czy coś z nich będzie. Wysadziliśmy na próbę. Przez tego koronawirusa nie było co robić, więc ogrodnicy byli pozamykani jeszcze wtedy. Więc posadziliśmy ziemniaki. No, Monbrysien też już zaczyna. Widzę, że pączek już tutaj dostał. No, niedługo zacznie pięknie kwitnąć. No, ale to tutaj to muszę wyrwać. No, chodź tutaj. Nie masz tu mi rosnąć. Nie wiedziałam kiedyś, jak się te kwiaty nazywają i mówiłam, że to są kwiaty babuni. Oma Blumen. Bo moja babcia miała je w ogrodzie i ja też je mam od kilku lat i stale mi przypominają babcię.
Oj, i znowu zielsko. Stale chodzę, wyrywam i codziennie dużo jest. No a z tą lilią nie wiem co w tym roku. Niziusieńka taka. Jakoś lilie nie chcą u mnie rosnąć. Albo takie mizerne są, albo w ogóle nie kwitną. Lawenda. To są Wolkenrose. Chmurki. Róże chmurki. One okropnie pięknie pachną. Ta czerwona też cudowna, prawda? Dziurawiec ogrodowy, ozdobny. A zobaczcie, co tutaj. Od Kasi. Pozdrawiam, Kasiu. Co kawałek, jak jestem w ogrodzie, to wszędzie wszystko mi prawie Kasię przypomina, bo nasionka od Kasi dostałam z Polski. Mulin. Też chyba niedługo pączki dostanie. Widzę, że już coś się zbiera. Muszę podejść bliżej i zobaczyć. No. Widać, że dostaje pączki, widzicie?
Tutaj. I tam wszędzie, na każdym jednym czubku. Wszędzie dostaje pączusie. Pięknie kwitnie. Co rok. W zeszłym roku na jesieni mój mąż bardzo króciutko go obciął. Myślałam, że zniszczył go, że zmarnował, że nic z niego nie będzie. On tak pięknie wypuścił nowe gałązki. Tutaj też klimatyz biały, też jest wielkokwiatowy. I ta róża jest piękna. Mak kalifornijski. I ta piękna róża, zobaczcie, jak wypuszcza. To tutaj wszystko to jest nowe w tym roku wypuszczone. I tutaj ta też jest nowa. I tam z tyłu, i tam bardzo dużo ma nowych od ziemi. Pięknie. A co mam tutaj? Ogórki mi jakoś nie chcą rosnąć. Nie miałam nigdy ogórków, mam pierwszy raz. Takie małe te ogórki. Ale to jest jeden. Tutaj jest drugi. A na tych pozostałych, tam jak widać, coś mi zżarło. Są naprawdę bardzo mizerne. Czosnek. Czosnek piękny. Oregano nowe w tym roku. Odnóżkę mąż wsadził i rośnie. I jak widać zaczyna kwitnąć. Rosmarin, tymianek. Tutaj są moje pomidorcie, ale wszystkie są śnięte. Czy ścięte, czy śnięte. Nie wiem, co z nich będzie. Ani jeden nie jest zdrowy. Nie wiem, od czego to zależy. Tutaj też rosmarin i oregano w kącie. No, te maluszki tu. A tam jest ubikacja.
To jest, jak się dowiedziałam od Kasi, ostróżka letnia. Nie wiem, nigdy czegoś takiego nie miałam. Pierw myślałam, że to może kosmea będzie. A to mi tak pięknie tutaj coś, o, kwitnie. A niech kwitnie. Niczego nie wyrzucam, bo w tym roku mam mało roślinek, bo jak był czas kupować młode i wsadzać do ziemi, to w tym czasie były sklepy pozamykane, bo korona. Tutaj jest jeszcze jedna róża i jak widzicie, ona rośnie w takiej skrzynce. To taka skrzynka doświadczalna. Mój mąż tutaj takie gałązki wsadzał i czekał, co z tego wyrośnie. Z róży wyrosły róże, już była obcinana. Tutaj wsadził floks, jedną gałązkę i jak widzicie, też rośnie. A tutaj będzie kubiskus. No. Tam też jest taras nad oczkiem. Tam też woda sięga jeszcze pod taras, pod podłogę. Też można sobie w cieniu usiąść, chociaż jest za gorąco.
Dzisiaj w ogóle jest gorąco.
Bo nie ma wiatru. A teraz te drzewa z tyłu, co widzicie, te wielgachne drzewa, to tak jak widać zaraz za moim ogródkiem rosną i tam jest duży płot i jest to już Ohlsdorfer Friedhof, ten wielgachny cmentarz. Także mam tutaj ciszę, spokój. No. I to by było na tyle. Albicja też rośnie ładnie. To wszystko. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnych odcinkach z ogródka. Jeżeli chcecie, to możecie oglądać. Do zobaczenia.